Więc ja mam bzykacza, nie? Błyskawicę. Zamrażający puls. Ja pamiętam, że wtedy wziąłem pułapkę. Teraz też wezmę pułapkę. Okej.
Można zamienić skille, a nie można, patrz, patrz.
Jak?
Nie, że skille zamienić. Na przykład wiesz, chciałby na przykład cleave mieć na Q albo...
Możesz.
Okej, dobra.
Klikniesz lewy klik właśnie na to i wtedy wybierasz.
No wiem, już to zauważyłem.
Okej.
Okej. Ty jesteś tam, dobra, to gdzie teraz?
Teraz jak już... You have slain Hillock and received reward, okej. Teraz zaraz będziemy szli dalej. Okej, więc tu jest waypoint, z tego co widać. I pokazuje mniej więcej, gdzie mamy iść. I w finalnej grze mają być 3 akty i 3 poziomy trudności, bo na razie są 2 akty i 4 poziomy trudności.
Okej.
Maksymalny poziom to 100 i dojście do tej stówy to jest wieczność. To jest taka wieczność co najmniej jak w oryginalnym Diablo.
Aha.
Okej, więc się tam widzimy. Okej, więc teraz jak powinniśmy wejść tutaj na te tarasy, to powinniśmy być... To powinniśmy być już razem.
Ja, to jedziemy?
Okej, więc ja wczytuję.
Ja też czytuję.
Przerywa. Okej.
No.
Dosyć. Wczoraj to wiecznie wczytywało. Zastanawiam się, czy potwory są mocniejsze. Z tego co widzę, cały czas 3 fireballe potrzebuję, żeby zabić tych gości. Dejo, nie jestem w tych pułapkach. Ten ogień. Okej, więc jakie masz umiejętności?
Mam cleave, mam heavy strike i zwykły strike.
Pokaż ten klif. Okej.
Że mniej damage robi, no nie?
Okej.
Trochę taka sztywna ta gra, mam wrażenie.
Jest sztywna na początku podobno. Wiesz dlaczego? Bo postacie wolno atakują. Ale jest taka, jest sztywna na pewno. Dlatego, że po prostu animacje ataku mają ten początek i koniec taki dosyć długi, rozumiesz? Łapiesz?
Mhm.
Właśnie. Okej, a teraz czekaj, jest pytanie kolejne. EQ. Czy widzisz tutaj po lewo zardzewiały kask? Rusted kask?
Tak.
Jak podniosę, to znika?
Tak.
Okej, czyli EQ się dzieli, jak jesteś w party.
I widzę portal scroll.
A ja też widzę.
O kurwa.
O, nie stać w ogniu.
Boże, ile oni jadą?
Człowieku, to nie jest Diablo! <laughs> Tutaj jest hardcore. <laughs> Okej, to weźmiemy ten portasko. I tutaj podświetla przedmioty też widzę. 100 damage. <laughs> Trzeba uważać. Więc ty jak walczysz wręcz i masz siłę, to ty najbardziej będziesz się chciał skupiać na zbroi, co ma armor, bo z tego, co widziałem na stronie, to zbroje mają trzy rzeczy.
To dużo jadą.
Mogą mieć trzy rzeczy.
Ja wiem, o co chodzi.
No. To nie muszę tobie tylko mówić, no nie? Tylko każdemu zainteresowanemu. Więc jest armor, no nie? Czyli do absorpcji. I jest unikanie. Czyli jak nie unikniesz, to full damage, ale więcej Wow! Uważaj na te płomienie. I jest jeszcze ta Energy Shield, tarcza energetyczna.
A ja żadnej tarczy nie mam.
No to zależy, jakie EQ podniesiesz, Wesley. Level.
Ja jeszcze nie mam levela.
Nie masz? Okej, ja gdzie my co tu mamy?
Nie mam.
Idziemy w tą stronę. Okej, quality plus 9%, extra armor. Tylko ty najwięcej zyskujesz z armora, ale możesz też zrobić hybrydy, no nie?
Mhm.
To na przykład widziałem, to jest.
O, mam level.
Uważaj na tych z mołotowami.
Okej, ja mam level.
No to wbij, no.
Zobaczmy. Co wpierw trochę wbiję w HP. O. Okej, teraz dam ci ten miecz, bo chyba teraz można.
A właśnie, zaraz zobacz. Wow, Stalker, czy co tam. A, i są sety, X-em się zmienia. Jak coś.
Wiem.
Elemental damage. Physical damage, dexterity, mana gain. Nie wiem, czy to, czemu, nie wiem, czemu to dla mi chciałeś dać.
Co? Ma niebieską skarpetę.
No tak, ale ja też mam niebieską skarpetę w swojej broni. A, wezmę sobie na drugą.
Turun, turun. Turun. Z tego co widzę, to HP potworów nie podskakuje.
Ja tu mam skrzynkę.
Ale ja słyszysz?
Mhm.
Muszę... Ty masz podświetlanie przedmiotów zawsze?
Mam.
Bo ja sobie włączyłem coś takiego, że jak przyciskam Alt, to dopiero wtedy mogę też podnieść.
Mhm. Ja też to mam.
Więc nie klikam na... To właśnie tej opcji brak mi w Diablo 2 i 3, że nie klikam przypadkiem gdzieś podczas walki i nie podnoszę przedmiotów.
Mhm.
Teraz dopiero jak przycisnę. No, no, no. Uważaj, stoisz na ogniu.
Jo.
Ja też mam taką pułapkę, jak coś jest. Więc uważaj, na której stoisz.
Ale ta gra jest taka sztywna.
A! Już rozumiem, jak... Rozumiem, Wesley. O, pułapka. Level up.
Ja mam teraz lepszego kliwa.
You will never survive. Zauważyłem coś.
Co?
To takie lepsze przedmioty, jak wypadają, to ten, kto zabije potwora, ten może to podnieść szybciej od reszty, Wesley.
Mhm.
I tam widziałem taki, jak było te Orb of Transmutation pisało, no nie?
Ja.
To tam był taki celownik, widzisz, patrz, scrollowujemy pisze.
Widzę, widzę, widzę.
I przez 2 sekundy mogę ja tylko podnieść. Okej, więc to jest bardzo... Ciekawe, czy jest opcja dopasowania tego później. Chodźmy w lewo, bo mi się wydaje, że tam pędzimy trochę za bardzo w prawą stronę. To była moja pułapka.
Już nie zauważyłem, bo kurna mnie nie zraniło.
U, Shabby Jerkin. O, i im lepsza jakość tego przedmiotu, to chyba dłużej trwa. Co my tu mamy? Identyfikacja. Regeneracja HP może być. Plate Vest to jest po prawo.
Ja też to mam.
Okej. Ale czy lepszy quality? To jakość. Jak, patrz, jak najedziesz na przedmiot, to po prostu pokazuje ci.
O, jest. Quality.
No mówiłem ci! Myślisz, że o co mi chodziło?
Okej. Gdzie tu iść? W lewo nie sprawdzaliśmy chyba. Okej. A, okej, myślałem, że tam była droga dalej. I ten, gra oczywiście ma też losową generację tych poziomów. A la Diablo 2. Nie a la Diablo 3, gdzie grasz w grę i widzisz cały czas te same rzeczy.
Mhm.
Zauważyłeś taki głośniejszy odgłos, jak atakujesz? To chyba są krytykale.
Chyba ja.
Czasami takie mocniejsze walnięcie jest. Na przykład głośniejsza eksplozja tego no, fireballa czasami.
Wiem.
Masz dużo many?
55.
O, butelka z maną. Fajnie, teraz są dwie butelki na manę. Chain belt. Energia. Oh shit!
Jop, twoja mać.
<laughs> Wow, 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 wow.
Nie.
Gdzie jest ten? Ten kozak?
Tam kurna dalej. To jest boss.
Fire. Casts Firestorms. Ja miałem tego samego bossa, jak grałem.
E?
Więc oni raczej na normalu są tacy sami. Oh yeah!
Jest.
Wszystko moje jeszcze. <laughs> Rusted Hatchet. Siekiereczka.
To może być, może.
Weź ten, widzisz to Small Life Flask?
Tak?
Weź to podnieś i zidentyfikuj.
A co jest jeszcze?
To może być. I jeszcze jeden ważny detal. Jeżeli widać na to, że item, że przedmiot nie będzie użyteczny, no nie?
Mhm.
To raczej go nie identyfikuj, Wesley.
Ja?
Jeżeli podejrzewasz, że nie będzie użyteczny.
A ja tu nie mam identyfikacji.
To daj mi go, ten flask. Gdzie to jest? A tu. Zobaczmy, co się trafiło. A, jak pijesz, to jesteś o 26% szybszy, Wesley.
O, to możesz dać.
Jak patrzysz na moje HP, to masz taką tarczę jakby w koło?
Tak. Bo ja to teraz też mam, bo dopiero co zdobyłem ten.
O, okej, bo ja właśnie zauważyłem. Dlatego się zapytałem.
Okej.
Niebieski plus niebieski. Może będzie lepsze. O, będzie lepsze.
Siekiera raczej nie będzie lepsza ta rare, chociaż nie wiem, mogę zaryzykować.
Myślisz? Jeżeli nie, to wtedy lepiej nie rób. Ja już nie mam identyfikacji jak coś.
No to.
Bo ja trafiłem lepszą rózgę. Jedną różdżkę. 10 DPS, 10. Zwyczajny atak prawie tyle samo co Fireball uderzy.
Ile masz tarczy?
Jak tarczy. 3 siła.
The shield. A, okej. Ja mam 6.
I 88 HP. Jeżeli chciałeś grać kiedykolwiek w Diablo Call of Duty style, to masz tutaj tarczę.
<laughs>
Znaczy normalny atak teraz prawie tyle samo obrażeń robi co... Okej, ale z tego co widać siła potworów nie wzrasta, jeżeli jesteś w party. Obrażenia, oczywiście one ciebie i tak, i tak cały czas tak samo szybko zabijają. O, tam jest przejście dalej. Tam w prawo musimy iść zaraz. Są dwie drogi z tego co się orientuję. Okej, więc tutaj nie. Mud Flats, to tam nie idziemy. O, karta tylko 68 stopni. Wczoraj stówa była, jak odpaliłem. <laughs> Myślałem, że spaliłem kartę. Okej, Wesley. To widzimy się za chwilę po drugiej stronie.
Okej. Okej.
Chodź, Wesley. Masz prawy level? Bo ja mam. Prawie.
Dwa kwadraciki mi brakują, czy tam dwa paseczki.
Alright. Możemy walczyć ze sobą.
O, Rawhide Gloves. Więcej zbroi.
Zbroi?
Mhm. Small life flask. Ja już mam 4, to mi się nie przyda.
I jeden na manę masz, tak?
Tak.
No to dobrze jest, trzymaj tak.
Scroll of Wisdom.
Niby ten licznik ma zapobiec ten kradzieży przedmiotów, ale jakoś mam ten, ale jakoś nie mogę się do niego przyzwyczaić. Jak widzę licznik, to właśnie nie podnoszę tego.
<laughs> Level.
Coś tam było. Small life flask.
Właśnie, ty miałeś też? Czy nie?
Mhm. No monster.
Okej, zobaczmy, jakie tutaj mam.
Ja za następny level to będę sobie uzdrawiał HP 0,5% na sekundę.
25% critical chance for spell. Okej, więc weźmy to. Jak coś jest respec w tej grze, nie? Więc jak weźmiesz zły punkt, to ujdzie.
To nie. Ja.
Tylko jest jeden haczyk, nie? To nie jest tak za darmo. Okej, mój critical jest teraz 7,5% fireballem. No dobra. Jeszcze tutaj byłem, jak coś, jak grałem.
Ja?
Później już nie. Oglądałem trochę tego creepa. Coral Amulet, zobaczmy. Zapominam, że mogę przeczytać, zanim podniosę. <laughs> To nie nauczyłem się tego w Diablo też. O, Wesley, nie masz, masz regenerację życia już, czy nie?
Jeszcze nie.
To weź to. 40 coś tam HP na minutę.
Okej.
O.
Kurna, ty znowu nie przycisnę, żeby podnieść od razu <laughs> licznik.
<laughs> To jest ok. Ej, o, boss, cofnij, cofnij się, on mnie zabił. <laughs> On mnie to wtedy.
Już tutaj zginąłeś?
No, no kurna, a jak? Przecież 1/3 HP schodzi jednym pociskiem. I mnie zamroził i nie mogłem się ruszać i wtedy wykończył mnie. Oh yeah!
Uuu.
Okej, Medicine Chest to jest quest. Ile masz jeszcze w inventory?
Duże.
Co my tu mamy? Jakoś mamy pałkę, nie?